Wieczór. Dzień dobry wieczór, dzisiaj gramy Super Sanbox 2, jak zawsze. Mam nadzieję, mi nie wywali nagrania, jak zawsze mam jakiś problem, mam nadzieję, że mi nie wywali, proszę gry nie wywalaj. Ja wiem, że będziemy grać, to nasze to. Wbijamy się na serwer. Jakiś polski. To jest Polska RP, zapraszam. Mam nadzieję, że mi nie skasuje tej aplikacji, bo to już miałem setny raz podchodzę do próby nagrywania z kolejnej aplikacji, bo się wróci do rocznego sandboxa.
Jeśli oglądający ten program zadają sobie pytanie, czy są,
O! No i mój ulubiony przyjaciel, którym dzisiaj graliśmy.
to niemal zawsze odpowiedź brzmi nie.
Siema, życie. Żyje w ogóle? Halo, święty Mikołaj, Żyje, halo. O, żyjesz.
Osoba, która całuje cię na dobranoc.
Jak to nagrywam.
Więcej niż wszyscy agenci świata.
Mogę wam. <clears throat> Polska RP, jak widać, mam jego sceny w kurze, to już z tego, a to witam wszystkich, no. No i ja się mówię, że to jest tak w ogóle. A to witam wszystkich, o. Co powiesz ciekawego? Ale tu teraz pozmieniani. Czyli twoja mama i twoja... Co? <laughs> What the fuck? Co? Złe plaski. Dobra, spokój. Zapytałem się, do której gra, bo może będzie sobie czekaj. Do której grasz? Jakby tam w ogóle. No, to. No. To widzowie, że wybiją do siebie.
Zagłady ludzkości. Szalony wyścig zbrojeń.
Sobie. Widziałem tego mojego ulubionego przyjaciela, to święty Mikołaj, ale to jest podróba jak coś.
Zimna wojna świata.
A mój wypadek się... Nie, mój wypadek się kurde nie zapisze. No szkoda. Chuj, chuj i popadawie.
Drogi Mikołaju, a może ja ci
Aha. To spoko gdzie przyjaźń.
Ty jest kurde, czy się bisz? Bisz? No, czy się bisz? O, sorry, myślałem. Ano, życzę wesołych świąt. No, jak widać widzowie, ten oto nasz święty Mikołaj. Życzę wszystkiego najlepszego, też mu życzę wszystkiego najlepszego. To jeden chciałbym też życzyć, bo za niedługo nowe święta. Mikołajki życzę wam udanych Mikołajków. No i udanych świątek, tu Mikołaj Święty mówi, no. No. A my zobaczymy, co tam jest, bo tam coś widziałem pod kątem oka. Czerwony szef. Tu jest jakaś baza, widziałem, czekajcie. O kurde, jaka baza, o kurde.
Trójwymiarowe włókna rozbijają tkankę bakteryjną i usuwają przebarwienia, dbając o dziąsła.
Okej. Ty.
Inteligentna technologia czuwa i daje mi indywidualne wskazówki.
West, że
Czuję, jakby moje zęby były doczyszczone przez profesjonalistę.
pod mostem jest baza.
Joniper, moja najlepsza szczoteczka. Innovation and you. Philips.
Bóg ze skinem. <laughs> Bóg ze skinem XDDD. No wiem. To dobrze jest.
15 sztukowych MK Classic 9,59, a wielkopolski olej rzepakowy litr 8,99.
Ty Polak, czerwony! Jakby nie wiem. Halo, gościu, odezwij się.
Zadbajmy o to, by każdy
Chyba gościu jest Polakiem, bo on czerwień. No to na pewno jest Polak.
Tylko w T-Mobile pakiet Magenta Dom z super szybkim światłowodem
Nie wiem, po co każdemu to mówię, że nagrywam, ale...
i limitowanym pakietem telewizji i HBO Max na rok w prezencie.
Taki Bóg, przez którego na iOS wszystkie skiny mają skórki nowe. <laughs> What the fuck? O!
Utrzymać aktywność i zdrowie.
Polak?
Max zawiera wysoką dawkę witaminy D. Witamina D wspiera siły obronne układu odpornościowego.
Bo to chyba jest Anglik. Tak.
Czuję się aktywna i zdrowa.
To dobrze.
Produktów z witaminą D.
Kuba, wiesz, że na tym samym Discord Progreski dał zdjęcie, na którym jest Prop City?
Święta innej perspektywy.
Wiem. Wiem, bo na Instagramie go śledzę.
Miasta niemal gwiazdka widziana z nieba.
Wesołych świąt.
Mówię, że...
Europa powietrza.
Ja to na Instagram zagram, że ja swoje profile, to dam wam jak obs. Do TikToka możecie sobie jać, nazwa Szymon Kuban, tego nowego promita.
Warunki
No. Ja powiem tak, to są jakieś kozackie te jakby tłoniarz to jest, ale...
czasu. Astronauci nawet jak śpią 2-3 godziny, nie czują
No. Mam nadzieję, wiem, że błędy, ale to... Że je. Mam nadzieję, że...
aktywność
What no?
wzrosły.
Że będzie to dodane i więcej
Jest już roku przewinęło się praktycznie z wszystkich kontynentów.
kosmicznych budowli i pojazdów. No na przykład masz plastycznych kurde. Gorzore to masz na angielski, jak tu jest jakiś Ukraiń, to można, jak ktoś umie chyba angielski, to będzie przeczytać po polsku słownik. Tak. <clears throat> Jakby ten.
Październik 1944 roku, północne Włochy.
Aha, spoko. Na pół. Ja się powiem tak, gościu, ja nie wiem, jakby to jest równe, propna równe. I to jest przetłumaczone zaś na angielski.
Zasięg broni wynosi 20 metrów.
Ale dobrze tłumaczy, what you... Dobrze tłumaczysz.
Zniszczyć czołg Staną.
Bo u mnie chyba są też widzowie z Anglików i też będą wiedzieć, że, bo tu mam też Anglika, który dobrze umie angielski i polski, to oto jest, jak to się stało, że to...
1944
Ha! <laughs> Mikołaja Fika! O kurde, o kurde, o kurde! Bo nawet jeśli chcesz to wiedzieć.
Opór.
A! Musiałem. Sorry.
Trzecia Rzesza, droga do upadku.
Jest.
Włoscy czołgi. 25 października.
Jest.
Rzeka Savio, północne Włochy.
Jest.
Żołnierze pułku Seaford Brnęli przez
Słuchaj, dobra, wzięła idę na inny serwer, z najgorsze wbijemy, ale idziemy teraz na inny serwer.
Kiedy Kanadyjczycy
Ale sobie poczekamy jednak trochę.
Będę na innym serwerze to. <clears throat> Tak jak niektóre osoby śledzą, to ja nie chcę nic mówić, ale też widzieli nowe aktualizacje. Następny może tak.
Chyba trzeba otworzyć to, jak otworzymy tą bramę,
Jak byłem w tym odcinku, pokażę wam, jak to wygląda to dzisiejszy lapis.
Ile tam jest klas D? Oni w ogóle wyglądają jak nieśmiałki. Jak otworzymy tą bramę, Max.
to one wylecą.
Ta.
Pamiętaj, celuj w głowę.
O, dobra.
Będę napierdalał w panice po prostu.
Nie, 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 celuj w głowę, otwieram.
Siema. Jak coś to nagrywam. O, nasz ulubiony ten gościu, który już był na tym serwerze przed chwilą. Szef. Kurde, chłopie z szefem. No i wraca w końcu ten Super Sandbox. No już mówią na nowym Super Sandbox, bo ma wyjść w grudniu gdzieś. Nowy Super Sandbox, tylko nie wiadomo którego właśnie, ale dużo osób pisze, że no ma być to w grudniu, a to sobie na kolejnym platformie. Ale się nie wierzą, to ten dobrze wierzę, o kurde to. Bierzemy. Jest! Nie, jest! Dotrzymcie. Idealnie proszę. Ja czemu moja maska znikła? Przepraszam, ale mam tego możliwość, że nie oglądam. M. Dalej. Kurde, wolno jest ten typ, ja wolę jechać moim autem szybkim, a nie jak ktoś ma jechać tak wolno. Chyba zostałem. Ja nie mam. Źle. A moje auto nie szaleje, bardziej jest to wkurza mnie. Jadę za tym pod mostem. A, okej. Okay. Ja to zapowiadam to. To jest ten ostrożny. Po co trzeba je pod mostem, mówiłem? Dobra, biorę Monster Trucka.
Nie. Trzymaj! Nie wiem, że oni mają tu bazę, to nie widzę. Jak to jest jeździ. Ja mogę tu nawet zajechać. O kurde! To przyjechało to... Ja bardzo hejtowane auto w tej grze. To z tym też dzisiaj grałem. Sorry. Dobra, z Minecraftem nie chciałem nagrywania, dobra. Nie wiem, to pewnie nagrywania. Także seria wróciła, serwa hita. To właśnie robię sanbox, bo dużo się grania. Także robić razy, że zrobiłem kolejny. Także się gra bardzo się podoba. Nie, to zaraz skrzynkę nie, no dobra. Nie opłacę, raz. Już chyba na awkę gdzie napiszę to. Ja broń opancerzony. Jak będziemy kończyć, to wam pokażę typowe skrzynki, które były utrudnione. No ale zobaczmy nowe pojazdy, czyli taki helikopter, który ja mam. Dużo się pozmieniało, może dużo się teraz, jeszcze grałem w go często, ale nie pokazałem aktualizacji, jak to właśnie wiecie, ale wiem, że ma duży bazę. Że tu nikogo nawet nie widzę. Tam nie ma bazę. O kurde, nie ma ich tu pod mostem chyba. Nie wiem. Myślałem, że helikopter. O kurde, pod mostem niby. Gdzieś tam, gdzieś to są. A może jest tam, kurde, a się to chyba pokażę to serwery. Miałem to grać po serwerze na początku, ale dobra, o kurde. O, ich tu nie ma, to zostało schowane. Panie, no gdzie oni? Boisz się. Boisz się, gdzie są te słowa. A ja ich sobie mogę znaleźć. Więc podejrzewam, że panowie gdzieś się kryją, albo gdzieś jadą.
Gdzie oni mają tu bazę? No kurde, widzowie, nie mogę ten. Tam dalej, gość jest na jak widać. Się bliżej. Lambo. Nie wiem, jak to jest. No, zmieniamy serwer. Będziemy się podawalać z kimś. <laughs> Żeby ekipę tam. Nawalamy, żeby się nawalać z kimś. W społeczności dałem taką ankietę, czy nie wiem, jaki Minecraft do Minecraft 1.19, czy Minecraft 1.19 2, bo będę nagrywał tę serię. I like też raz lepsze, zapraszam do głosowania. A linki do streama, jak to pokazałem, możecie pisać pod komentarzami filmu. Nie no, to jest kolejna ten, polski Raster P, jedynie tu chyba Polska. A nie, wyspa RP, dobra, Polska to nie, to jednak jest coś jeszcze. Jednak jeszcze się jest.
Tam jest shotgun. Yep.
A tego Mikołaja nie ma, o dziwo.
Trzeba będzie tamtędy jakoś przejść, czyli
Aha, mafia, ja nie mogę, mafia, nie. A też byłem grę z więźnika na mafię, to hell, to bardzo lubię grać w tej grze mafią.
Dobra, lewo też.
Polubiłem. Jak to jest serwer zbudowany, o chłopie.
No.
Tu jest taksi.
Spanikowaliśmy trochę.
Rysowania, jestem tylko zakończonym.
Broni specjalne wymagają kodu do otwarcia.
Chciałem
Biegnie na drogę, żeby
Gdzie?
Szafki z broni.
A, tutaj.
O tu.
grze w...
Znaczy, ja wpiszę to, co miałem.
Sprawdź tego.
No.
Na ten kiskę, czekałem. Hem! No aby potem się jeszcze chwilę nawalczyć z wszystkimi. I chyba damy radę. 11. Mam, że to nie będzie host, to będzie przerąbano. To będzie host, to będzie lipa. No to każdy był nawalałem dobrze. Kilka z też nie. Nawalałem się z nimi. Nawalałem się z nimi. Jak tak? Ten. Ty! Auto, nie, nie, nie! Nie ma auta, kurde!
Przejście rozlubię to masę i wam trochę będzie jakąś odcinka, kurde. O nie, nie, a nie, to nie jest haker, dobra, nie bałem, że to jest haker. Gin! Co, bum, pa, bum. Kurde. Ale ty też dostał, ale wyleciałem. Kurde, nieźle. Szkoda, że nie trafi. Dobra, ja sobie tak skaczę, to jest dobry patent. Niektóre osoby... Nie, no to śmierć, halo, tak się nie robi. Mówiłem? Wziął sobie za zera, bym sobie nawalał do skutku. Ej, oni w ogóle nie są walki, halo, to ma być. A nie, walki na chwilę, dobra, walczymy z nimi na chwilę. To nie mamy nic więcej. Nie trafił, ty nie trafił, ty nie trafił. Mówiłem? Ja mogę teraz tak. Mogę, idę tam i tak. Wiem, kurde, nie kurde. O kurde, mam tu czołgi, ja muszę... Kurde! Oj, są bardzo... O, no i dostaję od... O, auto, to nie? Każdy nikt nie ma sojuszu, każdy się wywala. Gin! Kurde! Masz kurde! Dania dostaję więcej! Kurde, oberwałem. O kurde! Gin! To macie, jak mówiłem. Muszę śmiać moją kinetem. No. Ja też jak Michael 1, 2. Na razie 0 głosu, bo ona niedawno została. Ale jak myślałem, typa S. Tego S, bo ja też zabili kilka razy.
Idę za tobą. Leży.
No, będę się testował, bo to myślę, że nie mam szansy. Ja próbuję mnie atakować, a nie mam szans. To nie, on ma ruszył. Gdzie przejmujemy im tą bazę.
O kurde. Dobra, tyle walki mam starszy, no powoli kończył ten jakby odcinek.
Ale jest nieaktywna.
No i teraz wam pokażę, co dodali nowego. Jak coś zawsze zostało dodane, na przykład, nie, to już było. Na przykład takie skrzynie, że otwiera się to na ekranie, otworzę. I drugą stronę rysujesz sobie jakieś rzeczy, dostaniesz sobie jakieś śruby, które możesz sobie kupować na lepsze auto. Kurde, legendarny! Nie, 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 no nie! Super. Importer by mogła, nie, już mam tego skina. Słabe to, no.
Większą siłę ognia, więc.
Słabe.
Tak, no ale świetną i drugie.
O kurde. Reklama! O! Ciekawe. Tu jest, no nie. Widziałem, że mi nagranie się włączyło, a tak naprawdę mam reklamę. Halo, ile ta reklama będzie?
Ty masz ambient muzyczny?
Nie.
Drugie dzieło samobieżne jest
Jednego magazynka już nie mam całkowicie.
Nie?
Chyba na...
Dobra, mamy. Nie wiem, co mi to dało, ale za te klucze możesz sobie kupować. O, jak dostaniesz się dużo tych subów, to możesz takie auto sobie lekkie kupować. To jest dla mapy, bo to jest fajne. To jest fajne, nie na reklamę. No dobra, dobra. To takie fajne, tylko sami w ogóle się atakować. Za różne auto sobie tu miesz. Za reklamę też są nowe rzeczy, można sobie za reklamę. Mam za reklamę, mam tyle rzeczy za reklamę kupione, że za reklamę mogę. No to jest tych reklam, ale jako dałem jakoś trzeba wytrzymać. Z tego co wiem, dodaję tu nowego skina właśnie, do Vita, którego mam. Dodaję tu nową broń w nowej aktywacji też niedawno. Tutaj już nie pamiętam, ale raczej nic. A, no i wyszła chyba nowa... O, i właśnie to jest nowa skrzynka z tymi shade'ami, jeszcze nie wiem, ładne. Ale to było jakieś fajne, no mówię, że to... Ja też nie mogę trafić tych dwóch aut, które są bardzo rzadkie. Więc nie powiem. Jest to ciężkie, ale spróbujemy. Zobaczymy, czy mi szczęście podpisze i na odcinku mi się uda. A to mi dwie nowe skrzynie, kurde. Proszę, no dawaj! No nie. No nie, no kurde, już ten mam. Ja mam dużo tych aut. Myślę, że ten mi wziąłem. Proszę! Nie patrzę.
Zobaczymy, go
O, zrobię tego proszę.
Nie, szkoda, no. Kurde, jeszcze raz.
Kupuję sobie teraz broń.
A teraz grę nie zatrzymuję, zobaczymy.
Mamy zrobić to nagranie, jak widzicie, mam celownik laserowy, więc...
Dobra, momencie na sam właśnie tak jak się nie rusza tego. Nie, to jest! Skrzynią w ogóle to jest, że... Hajsu nie mam niestety, jakby to powiedzieć. No i nowe zostało dodane te statki, dodają nowe czołgi ważne, ja też na tego zbieram. O właśnie, dodały dodane też łódki. Zostały dodane jakby te nowe struktury. No i na razie to tyle tak naprawdę, co ja mam. Ze wszystkich. No i skiny zostały nowe halloweenowe. Nie wiem, czy pak ukraiński wam pokazywałem, ale jak nie, to wam teraz pokażę. Są nowi żołnierze na Ukrainie, znaczy jakby ukraińską flagą na przodu. Nowy skin zombie. O, takie, takie, takie. No, na razie tyle. Ja będę pokazywał, ale teraz wbiłem sobie na single player. Bo chciałam pokazać NPC, bo zostały dodane.
Co to było, dude?
Patrzcie, wchodzimy sobie tutaj, tu.
Szukam
Tu zostały też to nowe dodało, no ale zostały, że można sobie ten. I NPC zostały właśnie dodane i jak się je stawia, to właśnie one fajnie robią taki ruch. No i właśnie to jest kozackie. Właśnie na tą aktualizację długo czekałem. Można fajne jakby robić takie blokady, nie powiem.
Ja klikam jak ja nie cheaty, ja klikam na ten.
Na to chętnie wykorzystuję.
Myszką.
No fajnie to wygląda, no patrzcie, no.
A, no tak, ale choćby jak zapisywałem kod.
<clears throat>
O to mi chodzi.
Dobra, zrobię przerwę i zaraz wracam. Właśnie mamy aż tyle skinów nowych. Mam takiego pierwszego bezdomnego, który się kładzie. Połóż. Zawiera mamy jeden zombie też się rusza, ale ten... O właśnie. No tu zombie, tutaj po prostu tak stoją, tu gościu o właśnie, pokazuje taki gest. No tu po prostu jakaś tu baba tańczy, babcia jakaś, tu o, tu taki... No widzicie, jak to wygląda. No. Tyle, jeszcze raz szybko przyleszę skiny.
Moja przygoda zaczęła się wtedy,
Ahem.
muzyka towarzyszy nam na co dzień. Mamy dużo instrumentów, moja żona też Trzyletni syn
<clears throat> Mogłem sobie taką fajną miniaturkę zrobić, na przykład.
Piosenka, którą zaśpiewałem, była piosenka
No. Dzień się cyknę.
Sutra. Moim zdaniem najbardziej
Już się udało, dobra. Ja będę na miniaturkę, no i ja będę już kończył to nagranie. Dzięki, że wbiliście. Jutro może się pojawi kolejny odcinek.
Jestem mężczyzną, mam trochę.
Powinien się gra pojawić, na pewno się pojawi na dobry internet. Też na święta się dorobić, żebym był na święta, to na pewno nie będę nagrywał.
Leży.
Już, no i chciałem, no na razie na święta jeszcze masz spokój, więc teraz nagrywam na zapas. No i dziękuję tym osobom, które dzisiaj grały na serwerach.
Też.
Ja pozdrawiam, jakby tu oglądałem też tego filmach. Dziękuję tym ludziom, którzy też tu tutaj jakby, no, jakby byli na tym filmie. No, dziękuję serdecznie. A co?
O ja pierdzielę.
<clears throat> Ja włączę kamerę.
Zombiaki.
O nie, bo tu chyba się nie da.
Ty masz silencera, ty strzelasz.
To, o nie. O nie! Co ja zrobiłem?
Weź latarkę i strzelaj. O fuck.
Co ja zrobiłem?
Strzelaj w niego.
O!
Bo ty masz silencera, nie zwrócisz uwagi na resztę hordy.
Moja kamera. <clears throat> Dzięki, że spadajcie.
Ja.
Na razie.
Idą.
I zapraszam na kolejny film. Nara.